Hejka, z tej strony Pawelos i zapraszam na kolejny odcinek serii Battlefield 4 na PlayStation 4. Dawno mnie nie byłem, byłem na wakacjach w Polsce. 2 tygodnie. Było super, słońce świeciło, lecz teraz jakie są kurcze, jaka teraz jest pogoda tutaj w Norwegii. Proszę Państwa, ponad 30 stopni, to coś niebywałego. Dzięki za 500 subskrypcji, to już można powiedzieć pół tysiąca, fajnie brzmi. I jeżeli chcecie zobaczyć filmik na cześć właśnie 500 subskrypcji, to możecie kliknąć w górny prawy róg. O kurde, co ja robię, co ja robię? Właśnie dzięki za 500 subskrypcji, dla mnie to dużo, bardzo, ale to bardzo dużo znaczy. I jest to nowa mapa, aczkolwiek mapa z dodatku Dragon's Teeth, czyli zęby smoka. I pierwszy zgon. Gram Bulldogiem. Jest to też nowa broń z właśnie tego samego dodatku. Już mamy aktualnie 4 dodatki, a więc 16 map. Jeżeli chcecie kupić premium, to bardzo, ale to bardzo polecam, bo w sumie nie jest aż tak drogie, a dostajemy aż 16 nowych map. No jeżeli ktoś lubi kamuflaże nowe, to się zadowoli tym też. I co tam jeszcze? Emblemy są. I odznaczniki. O Boże, aj, to był błąd. Tam jeszcze jest z tamtej strony. Gonią mnie. Mapki właśnie zrobione dla piechoty, a ja piechotę kocham w Battlefieldzie, bo jestem typem Call of Duty. Tam zawsze były małe mapy. Nie, można, nie, cofnę. Jestem typem Counter-Strike'a. W Counter-Strike'u zawsze były małe mapy. I właśnie do tego jestem przyzwyczajony i uwielbiam właśnie takie małe mapy, gdzie przeciwników łatwo znaleźć, a nie właśnie takie mapy duże jak na Conquestie. Za duże dla mnie. A więc lubię małe mapy i ten dodatek to, można powiedzieć, najlepszy według mnie. Bo są małe mapy. Dobra. Oj, tutaj prawie zginąłem. Ale asysty dwie. Jedna, nie dwie. Co jest? A nie, kurde, jedna, jedna. Spokojnie, spokojnie, masz, masz. Co jeszcze chciałem powiedzieć takiego ważnego? Aha. Hardline, Battlefield Hardline. Nie wiem, czy są tutaj widzowie. Właśnie tak naprawdę to nie wiem, czy tutaj ktoś z moich widzów, teraz doszło parunastu, czy ma PlayStation 4. Według mnie ma paru, szczególnie w PlayStation 4. To powiedzcie mi, czy kupujecie Battlefield Hardline. Ta gra została przesunięta na Przesunięta została na rok 2015, pierwszy kwartał, tak mówi studio Visceral Games. I ze względu na to, że chcę tam parę rzeczy dopracować i parę rzeczy naprawić. Więc można powiedzieć przeciwieństwo do DICE, do Battlefielda 4. I gra właśnie wyjdzie w 2015 roku, ale jest parę rzeczy, które mi się nie podoba. To nie ma nic wspólnego z grą. Na razie zostawmy grę w spokoju. Skupmy się na cenie, <laughs> bo ceny gier PlayStation 4 są no, kosmiczne, można powiedzieć. Tutaj w Norwegii, nawet w Polsce są drogie, ale tutaj w Norwegii, przeliczając na polskie złotówki, taki Battlefield, który jeszcze nie wyszedł, po prostu zamówienie preordera kosztuje no, 400, około, dochodzi nawet do 400 zł. To jest po prostu rozbój w biały dzień. No, ja 400 zł na pewno nie wydam na grę, którą, no nie oszukujmy się, <laughs> ale wygląda ona, kurczę, identyko jak Battlefield 4. No po prostu nie ma różnic, no można tę różnicę strzykawka zamiast defibrylatora, no proszę. I właśnie dlatego postanawiam nie kupować tej gry. Dużo właśnie czynników jest, dlaczego nie kupuję tej gry. Drugi na przykład, że na przykład nie wiadomo, czy będzie dominacja, zwykła dominacja, zwykły Team Deathmatch, bo w becie, to możecie zobaczyć w moich filmikach, bo tam mam betę na YouTubie moim, parę odcinków. W becie po prostu nie było żadnego trybu takiego, którego znamy. Dwa nowe tryby. Nie pamiętam już, jak one się nawet nazywały, ale to nie były w ogóle, nie miały nic wspólnego z dominacją ani z normalnym Team Deathmatchem, czyli jak to po polsku? Team Deathmatch? Team Deathmatch? Deathmatch chyba, nie wiem. Więc według mnie poczekam, poczekam, zobaczę filmiki sobie na YouTubie, zobaczymy, jak ta gra w ogóle wygląda. I dopiero może jak stanieje, to może kupię, ale według mnie to jest oczywiście moje zdanie, ta gra po prostu umrze tak samo, znaczy umrze szybko i według mnie będzie to podobna sytuacja jak Call of Duty 5 to był? Czekaj, Call of Duty Modern Warfare 2, World at War, gdzie gra po prostu tak szybko umarła po prostu.
I według mnie Battlefield Hardline będzie miał... Oj, coś z tyłu. Będzie miał podobną sytuację. Czy to jest dobre posunięcie, że wydają grę w 2015? Nie wiem. Tłumaczą się, że po prostu bugi będą łatać. Jak widzieliśmy w becie ten może, netcode tak zwany. No, nie oszukujmy się, ale jak ja grałem, to za każdym razem jak się chowałem za ścianą, no to po prostu byłem za ścianą i nie można było mnie zabić. Tutaj w Battlefieldzie rok już gra ma prawie. <laughs> Nadal tego nie poprawili. Wydali podobno nowy patch, który obniżał ten netcode. Tu można, pokazywałem wam wcześniej w poprzednich odcinkach, że można tutaj, o nie to, zmienić sobie na High Frequency Network na High, co w moim przypadku nic nie daje. Jak się ginęło za ścianą, tak się ginie, nic to nie daje. I to po prostu jest jedna wielka hańba. Gra ma już rok, a gówno, nic nie zostało poprawione. Tak samo jak wyszła i tak samo jak jest, koniec. No, może tam troszeczkę poprawili, ale nie, nie. Ja odczuwam, nie, dużych zmian na pewno nie odczuwam. A net, no, net mam dobry, no. 10, ile tam? 30 na 60, więc stały, więc no. Nie wiem, od czego to zależy. Dobra. Skupmy się troszeczkę na mapce. Jak mówiłem, gram Bulldogiem. No właśnie nowa broń, ja właśnie nawet nie wiem, jak go zdobyć, bo zdobyłem przypadkiem. Na pewno jeżeli kupiliście dodatek lub macie premię, to zdobyliście tą broń bez żadnego problemu. Broń w sumie dobra. Jedyną wadą, w sumie to ma parę wad i parę fajnych rzeczy, ale ma po prostu mało w magazynku. 20 naboi to jest po prostu no, bardzo mało, ale za to ma obrażenia. Obrażenia tej broni są po prostu przybliżone do obrażeń, jak nie takie same obrażeń Skara. Ale za to jest troszeczkę szybkostrzelna, chyba. Więc to daje jej przewagę nad Skarem. Ale według mnie, i to w statystykach widać, FAMAS do tej pory jest najlepszą i będzie najlepszą bronią, jeżeli nie wydadzą innej bronią szturmowca. Dlaczego? Dlatego, że ma 1000, że wystrzeliwuje 1000 pocisków na minutę. Jest bardzo szybko strzelna, szybko strzelniejsza broń w całej grze. Znaczy nie, nie w całej grze, tylko w A może i w całej grze, bo chyba w całej grze, ale nie jestem do końca pewny. Jeżeli chcecie sprawdzić, to na dole w deskrypcji będzie taki link do właśnie takiej strony, w której możecie zobaczyć takie różne statystyki z Battlefield 4, broń i tak dalej. A więc Hardline'a nie wiem, czy kupię, zobaczymy. Na razie kosztuje kosmiczne ceny. Call of Duty nowych wychodzi, nie wiem, czy kupię. Kupowałem do tej pory wszystkie Call of Duty, ale to już bardziej z takiej, można powiedzieć, takiej tradycji. To no, troszeczkę to durnie brzmi, no ale kupowałem już każdy Call of Duty, więc dlaczego i tego nie kupić? Choć uważam, że no, to nie moje klimaty. Dobrze, ja dziękuję, to był odcinek chyba już 11 czy 12. Jeżeli chcecie następne odcinki, polajkujcie, napiszcie coś w komentarzu. Może mam taki pomysł, żeby zacząć streamować z widzami, więc jeżeli chcecie ze mną pograć, no to napiszcie w komentarzu i to będzie się działo w ciągu następnych tygodni. Na razie, cześć. W samym dole, tutaj. Tak muszę wam powiedzieć szczerze, że nawet nie wiedziałem, że to zmienili. Dopiero po paru dniach się dowiedziałem. W ogóle jako ja byłem? M416 gram właśnie. Następna rzecz.